Dzisiaj o kontroli. Moje pierwsze pytanie, Aniu, dzięki, jest czym jest kontrola projektu i czy muszę się jej bać jako beneficjent, który realizuje dofinansowanie z funduszy?
To znaczy zacznę od końca w takim razie. <laughs> Nie trzeba...
Bać się, tak?
Nie, nie, właśnie nie.
<laughs> Czym jest kontrola?
Kontro... Nie, kontroli, kontroli nie należy się bać.
Mhm.
Kontrola to jest y... sprawdzenie poprawności realizacji naszego projektu z założeniami wniosku o dofinansowanie, umowy o dofinansowanie obowiązujących wytycznych.
Mhm.
Dla mnie osobiście kontrola jest momentem, w którym po raz kolejny jestem w stanie sprawdzić, czy rzeczywiście mój projekt zrealizowany poprawnie.
Mhm.
Dlatego nie, nie należy bać się kontroli. Do kontroli należy się po prostu przygotowywać.
Mhm.
I to nie jest tak,
Jak? Jak mam się przygotować do kontroli?
no właśnie na co dzień, na bieżąco, systematycznie, realizując projekt tak, jakby ta kontrola miała być jutro.
Mhm. Mhm.
Bo co do zasady oczywiście kontrola jest formułą, która jest zapowiadana, natomiast
Mhm. Zdarzają się też doraźne kontrole.
tak, zdarzają się doraźne, one są wtedy nie, niezapowiadane, natomiast myślę, że beneficjent, który już gdzieś z tyłu głowy yy, wie, bo to się wie, że można się spodziewać kontroli doraźnej, no bo kontrola doraźna pojawia się w wyjątkowych sytuacjach takich, w których coś nieprawidłowego jakby już widać, czyli nie są składane wnioski o płatność w terminie, jest jakiś problem w komunikacji z instytucją i ten problem jest raczej po stronie beneficjenta, czyli beneficjent unika kontaktu, no to wtedy gdzieś ta kontrola doraźna może się pojawić.
Mhm. Mhm. Czy instytucja zaczyna myśleć, że coś się dzieje źle w projekcie i wtedy robi kontrolę doraźną?
Natomiast tak, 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 tak.
A kontrola doraźna jest zapowiedziana?
Czasami rzeczywiście jest zapowiadana na zasadzie sprawdzenia, czy beneficjent w danym dniu jest dostępny.
Hmm. No właśnie, czy on w ogóle będzie w tym miejscu, w którym miejscu określone jako realizacja?
Tak, tak, tak. Ale no dlatego to jest kontrola doraźna, że ona zazwyczaj nie jest zapowiadana.
Mhm.
Także takiej kontroli nikomu nie życzę, ale tej kontroli takiej planowej, która wynika też z rocznego planu kontroli instytucji, naprawdę nie należy się bać. Należy się do niej przygotowywać.
A czy...
Po prostu, bo szansa, że zostaniemy skontrolowani, jest wysoka i nawet z perspektywy beneficjenta dobrze jest być skontrolowanym, bo mamy trochę więcej pewności jednak, że te działania, które wykonaliśmy, mimo że sami mamy przeświadczenie, że wykonaliśmy poprawnie, po prostu kontrola to weryfikuje.
Mhm. Mhm.
I to jest bardzo fajny moment w projekcie, zwłaszcza jak na koniec dostaje się informację po kontrolą, gdzie jest po prostu ocena, zespół kontrolujący nie stwierdził uchybień, nieprawidłowości.
A czy jest określone, że na przykład w ciągu roku nie możemy mieć więcej kontroli niż X pięć, trzy?
Nie, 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 nie ma.
Nie.
Zgodnie z przepisami o swobodzie prowadzenia działalności gospodarczej jest zapis, że w jednym momencie nie powinniśmy mieć więcej niż jednej kontroli, ale w moim doświadczeniu były takie sytuacje, kiedy równolegle my prowadziliśmy kontrolę projektu, a inna instytucja na przykład prowadziła kontrolę beneficjenta, powiedzmy to była Państwowa Inspekcja Pracy, która kontrolowała zupełnie inne obszary.
Mhm.
Ale rzeczywiście były też takie sytuacje, gdzie beneficjenci pisali, że obecnie są objęci inną kontrolą i proszą o zmianę terminu kontroli projektu.
Mhm. Mhm. No rozumiem.
Także jeszcze raz wracając do Twojego pierwszego pytania, nie, kontroli nie należy się bać.
Nie należy.
Do kontroli trzeba podejść jak, znaczy to jest tak, jak z kontrolą drogową.
Mhm.
Jest stres, wiadomo, że ta kontrola drogowa bardzo często wynika z tego, że przekroczyliśmy prędkość, <laughs> ale czasami przychodzi miły pan policjant i mówi: dzień dobry, rutynowa kontrola drogowa.
Mhm.
Więc to jest trochę tak, to jest taka rutynowa kontrola, sprawdzają, czy mamy wszystko w projekcie tak jak trzeba, tak jak w samochodzie, czy mamy wszystkie elementy wyposażenia.
Mhm. No właśnie, a gdybyś tak powiedziała trzy słowa, no może trzy zdania na temat tej ścieżki kontroli, e, ścieżki audytu. To znaczy, że jakby jak jest prowadzona ta kontrola, że właśnie wyciąga się ten jeden dokument finansowy i co się sprawdza wokół.
To znaczy tak, wszystko zależy od tego, jaki jest zakres kontroli, ale trzeba się liczyć z tym, że sprawdzana jest poprawność realizacji pod kątem zasady konkurencyjności i sposobu wyboru wykonawców.
Mhm.
Trzeba się liczyć z tym, że może być sprawdzana właśnie ta ścieżka audytu dokumentu finansowego, czyli czy dokument finansowy jest poprawnie zaksięgowany.
Mhm.
Na pewno sprawdzane są te wymogi formalno-prawne związane z polityką rachunkowości, z wyodrębnionym planem kont, czyli jakby gdybyś mnie zapytała, co należy przygotować do kontroli, to odpowiedź jest prosta. Wszystko, co jest wskazane w umowie o dofinansowanie i wszystko, co zadeklarowaliśmy, że mamy, zrobimy, wykonamy e, zgodnie z wnioskiem.
Mhm. Okej. Dziękuję. Dziękuję, Aniu. Myślę, że to są ważne wskazówki, jak przygotować się do kontroli.
Dzięki.